Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jak widzicie, siedzimy nad liturgią. Ksiądz Artur jest tutaj szefem i to on organizuje całą służbę liturgiczną. Księże Arturze, proszę zacząć.
Najważniejsza noc, najważniejsza liturgia całego roku, nie tylko Triduum Paschalnego, ale całego roku. Rozpoczęliśmy od aresztowania Chrystusa w Wielki Czwartek, od ustanowienia Eucharystii wcześniej. Przeżywaliśmy Jego śmierć. To wszystko napawało nas takim smutkiem, taką jakąś nostalgią, ale dzisiaj noc zmartwychwstania, Wielka Noc. Kończymy nasze świętowanie. Tak naprawdę śniadanie wielkanocne to już koniec naszych świąt, a nie dopiero ich początek. Zapraszamy na tą liturgię, żeby przeżywać razem zmartwychwstanie Chrystusa, pomimo naszego grzechu, pomimo, że Chrystus, Chrystus umarł na krzyżu, przecież robił to z wielkiej miłości do nas, ale dzisiaj zmartwychwstaje dla nas. To mamy głosić. Takie jest zadanie wszystkich chrześcijan. Głosimy zmartwychwstanie Chrystusa w pracy, w szkole i chyba to, co najtrudniejsze, wśród swoich bliskich w naszych domach.
Kiedy patrzę przez okno, widzę kwitnące drzewa, cudowne słońce i pogoda, jaką dzisiaj mamy, ona też jakby pokazywała, że coś niesamowitego się dzieje. Chrystus naprawdę zmartwychwstaje i czujemy tę atmosferę. Przeżywamy piękne i zadziwiające święta odradzającego się Kościoła. Jestem przekonany, że Kościół się odradza. Przecież sami o tym mówicie, że macie taką potrzebę powrotu do Pana Boga. Przygotowywaliśmy się do tych świąt, idąc trudną drogą, bo pandemia, bo wojna na Ukrainie i te podziały w Polsce. My ciągle jesteśmy podzieleni. To nie jest proste, ale szukamy dróg pojednania. Temu towarzyszyły i towarzyszą lęki, poczucie bezsilności, tragedii, w niektórych przypadkach osamotnienia. Niektórym jest trudno opanować nienawiść do Rosji. Jak to wszystko poskładać? Jednak odradzająca się i umacniająca wiara, powracająca religijność napełnia nas nadzieją. Doświadczywszy pandemii i po ostatnich przeżyciach wojennych, liczni parafianie doświadczają duchowego odrodzenia. Wiele osób uczestniczyło w rekolekcjach wielkopostnych, wielu skorzystało z sakramentu pokuty, wielu powróciło do jedności z Kościołem. Idą mocno drogą ludzkiej solidarności, Bożego pokoju, obdarowując życzliwością potrzebujących Ukraińców, dając im schronienie i środki do życia oraz pomagając innym potrzebującym. My w parafii mamy ponad czterdziestu podopiecznych i, i parafialny zespół Caritas dzięki waszej życzliwości mógł spokojnie przygotować paczki na święta dla tych ludzi. Kochani parafianie, siostry zakonne, przyjaciele naszej parafii, razem z księdzem Arturem Życzymy Wam jak najpiękniejszych świąt. Nie zniechęcajcie się tym, co jest czasem takie trudne. Nie upadajcie na duchu. Bądźcie mocni mocą wiary. Niech to naprawdę będą Boże święta, święta duchowej przemiany i nadziei. Niech one odnajdą, znajdą swoją kontynuację w waszym życiu. Niech zmartwychwstały Chrystus daje wam siły w pokonywaniu tego, co jest kłamstwem i nienawiścią. Niech Jezus wspiera was w budowaniu jedności i napełnia pokojem. Niech umocni wiarę w obecność żywego Boga w Kościele i w waszym życiu.
Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Alleluja.